Znasz pewnie takie porzekadło: pracuj mądrze, a nie pracuj ciężko. I to samo powinno tyczyć się, jeśli chodzi o rozkład Twojego tygodnia i treningów, które tam się będą znajdować. Wiele osób popełnia nadal ten błąd, że zaczyna tydzień od najmocniejszego treningu, nie biorąc w ogóle pod uwagę dołka, który on wywoła, z racji na to, ile regeneracji Twoje ciało będzie potrzebowało, aby wygrzebać się znowu do poziomu zero, po tym, kiedy zrobiłeś najcięższe, największe ćwiczenia jednego dnia. I teraz zapamiętaj jedno. Zmęczenie nie jest celem treningu. Celem treningu jest progres. Natomiast jeśli będziesz działać tak jak na wspomnianym wcześniej przykładzie, czyli zaczynasz od mega wysokiej intensywności i później resztę tygodnia tak naprawdę lecisz na oparach, nie dziw się, że Twoje efekty nie są aż tak dobre, jakich oczekiwałeś. O wiele bardziej sensownym rozwiązaniem będzie zastosowanie układu, gdzie Twoja pierwsza jednostka jest średnia, po czym szybko się po niej regenerujesz, najmocniejszą robisz w środku tygodnia, później planujesz trening regeneracyjny i kończysz tydzień znowu średnią intensywnością i masz resztę, aby wyjść rzeczywiście na zero albo nawet i ponad zero, bo to będzie głównym celem Twojego treningu, aby przekroczyć możliwości, które masz w tym momencie i wyjść na zupełnie inny poziom. To nazywa się superkompensacją i będzie powstawać tylko i wyłącznie wtedy, jeśli pozwolisz, żeby Twoje ciało wypoczęło wystarczająco, jeśli chodzi o czas, jak i też ilość procesów biochemicznych, które muszą zajść, aby odbudować mięśnie, przebudować tkanki, przyzwyczaić je do nowych obciążeń i przygotować na jeszcze większą pracę.